Mówiłeś o efekcie wyeliminowania pewnych produktów z naszej diety. Ja tego doświadczyłem, kiedy uświadomiłem sobie, że dla mojej grupy, czyli grupy 0, w ogóle nie są wskazane produkty mleczne. Wyeliminowałem te produkty, no niestety, których spożywałem bardzo dużo. Maślanki to piłem litrami, serki jakieś tam różne wiejskie. No, to stanowiło dla mnie taką pożywkę, no, chciałem to białko dostarczyć. Ale okazało się, że jak to odstawiłem, to nagle zniknęły wszelkie wzdęcia, rano czuję się taki świeży. W bardzo krótkim czasie, może gdzieś 1,5-2 tygodnie trwało, nabrałem energii. To było odczuwalne. I tego doświadczyłem. A powiedz mi, co ty doświadczasz, bo ty już masz 20 lat doświadczenia.
Bardzo łatwo jest stwierdzić, czy ten sposób odżywiania się zgodny z grupą krwi działa. Odstawiłeś produkty mleczne i mówisz, że wyraźnie czujesz się lepiej, a tylko mleczne odstawiłeś. Jeszcze nie wiemy, czy nie odstawiłeś tych produktów z zakresu mięs, ryb i owoców morza, warzyw, owoców, płynów, które spożywamy na co dzień. Tak, bo ta tabela jest tak szczegółowo opracowana. Nawet napoje przewidziane w tej tabeli powinno stosować się albo często, albo rzadko, albo wcale. Niestety aż 85% ludzi nie zdaje sobie zupełnie sprawy z tego, że odżywianie się ma olbrzymi wpływ na stan naszego zdrowia, samopoczucia i tego, co będzie się działo za co najmniej 20 lat. 20 lat temu, jak wiesz, zastosowałem się do diety zgodnej z grupą krwi. Początki były fatalne, bo się nic nie działo. Kiedy wziąłem do ręki zeszyt i zacząłem dokładnie notować, co ja spożywam, nawet o której godzinie, w jakich ilościach, nawet tak. Bo jako sportowiec wyczynowy musiałem już wcześniej stosować się do różnego rodzaju diet. Między innymi uważano przez całe lata, że dobrze jest wypić pół litra mleka po treningu siłowym. No, największy z błędów, jaki możemy zrobić, to właśnie to. No ale nie o tym chcieliśmy. Więc w momencie, kiedy zrozumiałem po przeanalizowaniu tych swoich dwutygodniowych czy trzytygodniowych zapisków, że ja tą dietę stosuję, ale mniej więcej w 15%, postanowiłem rzeczywiście wyeliminować wszystkie te produkty, których nie powinienem spożywać. I wiecie Państwo, co się stało? W 2 tygodnie moja waga spadła w sposób jak najbardziej naturalny. Jadłem po 4-6 posiłków dziennie. Wtedy przygotowywałem się do Mistrzostw Polski w wyciskaniu sztangi w leżeniu. Nic więcej nie robiąc, realizując to, co dotychczas, tylko eliminując ze swojej diety to wszystko, czego jeść nie powinienem. Trwało to z 3 do 4 tygodni, już teraz dokładnie nie pamiętam, bo to było kilkadziesiąt lat temu. Startowałem wtedy po raz pierwszy jako weteran, wycisnąłem 137,5 kg, ustanowiłem rekord życiowy, rekord Polski, to wtedy był weteranów oczywiście, no inne były czasy. Ale chodzi o to, że to tak działa.
Nie mam żadnych problemów z chorobami natury przeziębieniowej. Ja byłem kiedyś anginowcem. 2 razy w roku regularnie angina. Wieczne zapadanie na zdrowiu na jakieś tam, powiedzmy, grypopodobne schorzenia. Cały czas jakieś bakteryjne zakażenia. Bardzo często bolały mnie uszy. Warto czy nie warto? Dzisiaj nie choruję w ogóle. Od czasu do czasu się przeziębiam, tak jak teraz, ale to jest katarek, który trwa 10 dni. Nie muszę stosować ton, no może nie ton, przesadziłem, ale kilogramów leków, antybiotyków i tak dalej. Wystarczy trochę witaminek i już dochodzę do siebie. Warto? Odpowiedź zostawiam wszystkim tym, którzy się nad tym zastanawiają jeszcze.